Pope Francis is in town this week, but still, the question on everybody's mind is, what's the Perek, pani Zosia?
Shoftim Judzayin Judchet, rozdział siedemnasty i osiemnasty. Nastały wśród Izraela czasy zupełnej anarchii. Nie było króla i każdy robił, co chciał. Każdy mógł też w swoim domu urządzić siedzibę nieuprawnionego kultu. I był człowiek imieniem Michaja, albo krócej Micha z góry Efraim, który miał w domu bożki domowe i efod, a matka ufundowała mu posąg, który posłużył jako przedmiot kultu. I nawiasem mówiąc, ufundowała mu go za pieniądze, które jej własny syn jej kiedyś ukradł, ale później oddał. Micha zatrudnił także Lewitę, aby mu służył jako kapłan, ustanawiając w ten sposób kult pogański. W tym samym czasie wojownicy z pokolenia Dan szukali posiadłości dziedzicznej do osiedlenia się. I w drodze do Laisz, które spodziewali się łatwo podbić, natrafili na dom Michy, obrabowali go z przedmiotów kultu i uprowadzili ze sobą kapłana, któremu złożyli propozycję nie do odrzucenia. Czy zamiast być kapłanem jednego domu, raczej chciałby zostać kapłanem całego pokolenia i rodu izraelskiego? Micha protestował i przeciwko rabunkowi, i przeciwko uprowadzeniu kapłana, ale był za słaby, by skutecznie stawić opór. Danici zaś napadli na spokojnie żyjących mieszkańców Laisz. Porazili ich mieczami i spalili miasto, po czym zmienili jego nazwę na Dan. A posąg zabrany z domu Michy ustanowili przedmiotem kultu. I Jonatan, syn Gerszona, syn Menasego, służył mu za kapłana. Szabat shalom.